Kurczaki i że ich jeszcze nie zrobił, no to jak wiadomo, po prostu będą przygotowani, że Graves może zgankować botlane tam w granicach trzeciej, czwartej minuty.
Tutaj na topie Skarner mocno puszuje Orna. On ciekawe, czy uda mu się dobić wystarczająco dużo minionów, aby nie pozostać w tyle.
No i tutaj widzimy taki lekki poke od Kassadin tutaj First Strike'a sobie rzucił. Dostał aż 7 golda za tą wymianę.
Na bocie Karma próbuje wyłapać przeciwników.
O, Karma tutaj próbuje podejść, ale jednak to ona dostała ten poke, a nie Ashka. No, jednak Ashka też dostała.
Ashka także.
No i widzimy tutaj, że
Pingi z strony Kha'Zixa na Void Grubsy. I właśnie już rozpoczyna jak najszybciej, zaraz po zrespieniu.
O.
Tutaj engage strony Kassadina w
No, tutaj coś, jakaś próba podjęcia walki z Kassadinem. O, tutaj Veigar flashuje. Tu będzie próba zabicia Kassadina. Kassadin też flashuje i ucieka od Karmy. Ale coś wydaje mi się, że tutaj ten Veigar by jednak jeszcze nie dał rady go zabić.
Widzimy teraz, że drużyna niebieska wchodzi do dżungli graczowi drużyny czerwonej, musi uciekać, tutaj Exhausta. Skok na sadzonkę i sadzonką odskakuje. Red nie chciał się dać zabić, zresetował się.
Ale tutaj widzimy ładny poke od strony tego Skarnera. Całkiem spory damage. O, tu będzie próba ulta od Orna. Orn podrzuca, ghostuje Skarner.
Jest Ghost.
Czy Skarnerowi uda się uciec? Skarner, pamiętajmy, że nie ma flasha. Tutaj wyłapali go. Ło, Skarner, trzy osoby ultuje.
Łapy trzech!
Czy tu mu się coś uda zrobić?
Tower bije Gravesa!
Tower bije Gravesa. Graves czy upadnie? Nie, Graves przeżyje.
Nie. Level up.
Wszyscy przeżyją.
Na low.
No, cała drużyna się zjawiła. Avengersi się pojawili na topie.
Avengers Assemble na topie.
No, w tym momencie tą Karmę też widział, więc <laughs> coś czuję, że tutaj ta Karma bardziej tylko będzie chciała pomóc w spuszowaniu.
Karma wchodzi na mida.
O, tutaj widzimy, że Kassadin próbuje wymusić walkę.
Widzimy Ultimatem.
Wchodzi Kha'Zix, Kha'Zix flashuje. Skakuje, przepraszam. I mamy killa.
Veigar upada 1-1. Karma musi uciekać. Janna także z bota przybyła na ale Riot nas prankuje dzisiaj.
Kassadinie. No i mamy setkę minionów na Kasadinie, 10 CS-ów.
Kassadin stunowany, trzech zawodników na midzie i Kassadin umiera pod naporem trzech zawodników.
Oj, troszeczkę tutaj sforsował walkę i sforsował walkę, umiera, ale za to w międzyczasie zakupił sobie.
A jak wiadomo, Skarner złapał Gravesa.
O, ładny tutaj wjazd od Skarnera. Skarner Tutaj stunuje Gravesa, bije ładny damage. Zobaczymy, co tutaj wykombinuje drużyna czerwona.
Stun Veigara bardzo dobry, trafiony w Jannę. Janna musi flashować.
Ładny wjazd od Kha'Zixa. Kha'Zix tutaj finiszuje Karmę. Zabija kolejnego. Veigar upada. Jednak tutaj Janna została tutaj spalona przez Assassina.
Janna pod naporem Assassina, Przez Assassina Orna.
O, Kassadin tutaj widzimy, próbuje coś tutaj popułkować tego Veigara. 10. poziom, za chwilę będzie, czy za chwilę, no jeszcze trochę zajmie, będzie niedługo 11.
Tu widzimy teraz drużyna czerwona przyjmuje Pita przy Drake'u. Tutaj Karma przyszła na mida, żeby spokować Kassadina. Kassadin musi uciekać swoim ultimate'em. Tu widzimy połowę HP na Drake'u. Drużyna czerwona forsuje tego Drake'a, drużyna niebieska będzie lekko spóźniona.
O, widzimy tutaj lekki engage od Ashkę. Ashka tutaj próbuje podjąć Ezreala 1 na 1. Graves zostaje przesunięty przez Skarnera i Graves prawdopodobnie upada tutaj. Kha'Zix go dobija i widzimy potężny Skarner tutaj próbuje rzucać tymi głazami, ale niestety nie dobija. Podjąć tego Blue Buffa, jednak nie odpuścił sobie.
Widzimy engage strony Skarnera. Orn jednak pod siebie podrzut, Skarner odpuszcza.
O, coś tutaj Skarner próbuje tutaj engage'ować. Zobaczymy, czy udało się wbić. No i Karma zostaje wyłapana.
Bardzo dobry stun Veigara, wszystkich stunował czterech. Janna ultuje. Engage strony Orna, Orn
O, tutaj widzimy Kassadin. O, prawie tutaj dobija Ezreala. Zobaczymy, czy Kassadinowi się udało zabić Ezreala. Ezreal upada. Widzimy tutaj jeszcze Skarner próbuje tutaj... O! Widzimy tutaj Kassadin, próbuje tutaj czyścić. Zobaczymy, czy uda mu się dalej wyczyścić Veigara. Czy nie ma many już na kolejnego dasha? Nie ma many. Tutaj widzimy Skarner próbuje uciec. I Skarner niestety upada.
Upada pod naporem pocisków Gravesa.
Graves po prostu go dobija.
I tu widzimy engage strony Kassadina, Kassadin w Orna. Orn jak się obraca.
No tak, Orn... O, Kassadin tutaj próbował z limit testować i niestety nie udało się. Orn zwycięsko wychodzi z tego pojedynku.
Na szczęście dla Orna się to wszystko ułożyło. I teraz widzimy, że Orn kieruje się bardziej...
O, widzimy tutaj ultimate od Ashki. Ashka trafiła Ezreala. Ezreal prawdopodobnie tutaj będzie umierał i dostał one shota od Kha'Zixa. Dla drużyny czerwonej, ale mapa, czyli tu gra zmierza tutaj w Chemtech Soula. Zobaczymy, czy tutaj w ogóle dojdzie do tego. O, widzimy tutaj Skarner od pleców. O, ładny Impale na dwie osoby. Zobaczymy, czy tutaj więcej się coś uda zrobić. Skarner odpala Ghosta, goni tutaj dalej Orna.
Z ultimate'em. Klatka od Veigara, nietrafiona. Widzimy tutaj
O, tutaj widzimy, że chase'owana jest Karma, Kha'Zix z Ghostem, Jaki Yomu łapie Karmę. Potrzebuje.
Spójrz, teraz szybko się przerwę, na tą wizję drużyny czerwonej. Od bota prawie do topa, cała rzeka owardowana.
Wszędzie widzimy pinki porozstawiane, ładnie rozstawione wardy.
Tu widzimy, będzie lekki pojedynek na wilkach. Wydaje mi się, że to Kha'Zix zabrał te wilki. Jest ultimate strony Orna. Orn podrzuca Jannę, Janna w tarapatach, Janna musi uciekać, Janna używa
A misuje, Ashka misuje Arrowa swojego. Tutaj widzimy, że Kassadin troszeczkę podejmuje zbyt bardzo tutaj tak powiedziałbym, że odważnie. Ładny Impale od... Tutaj widzimy od Kassadina. Kassadin Może tutaj ładnie, ładny flash od Kassadina.
razem.
Kassadin czyści wszystkich, całe pole. Kassadin to już tak naprawdę w tym momencie się ładnie wyskał i czyści wszystkich.
4-0 i to będzie Przejęcie Barona i drużyna czerwona z przewagą niemal 6000 golda.
Chciałbym tutaj powiedzieć, że to jest taki lekki Lekki mid diff.
Mid diff? Można tak powiedzieć. Jest przewaga w minionach, przewaga w sumie w killach.
W killach.
W goldzie.
Po prostu ma większy kill participation w tym momencie niż Veigar. No jest bardziej useful, no ma więcej farmy.
A tym bardziej, że im gra dłużej trwa, tym Kassadin
Tym Kassadin staje się lepszy. No wiadomo, Veigar też się skaluje, ale Kassadin powiedział, że się skaluje w lepszy sposób, ponieważ jest bardziej użyteczny niż Veigar, bo jest w stanie po prostu wejść, zabić i wyjść.
Tak, Tak, mówi tak, wsiadam i wysiadam.
Dwie linie na raz.
Tutaj mi się bardzo podoba pomysł, czy będzie jakiś wywiad z Tomusiem Miodzio po meczu.
Z chęcią byśmy zrobili wywiad z Tomusiem, bo Tomuś w tym meczu <laughs> bardzo dobry performance, 0-0-3, 200, 200 ponad farmy.
Ciekawe.
Ale trzyma ładnie poziom, bo ma 14 poziom, ma ten sam poziom co top laner, jak i mid laner. Więc, no bo tutaj raczej widzieliśmy po prostu, że Janna tak naprawdę nie lane'owała na bocie.
Karma.
No bo Karma także, Karma schodziła Z linii.
także. Widzimy tu łapanie Veigara,
Oj, widzimy, Veigar dostaje ulta Taszki i upada.
umiera pod naporem Kha'Zixa.
I Kata jest legendary.
Teraz drużyna czerwona siege'uje jest na każdej linii z Baron Buffem. Widzimy, Kassadin engage'uje w Karmę. Karma jednak używa swojej W. Karma, Kha'Zix skacze, Exhaust na Kha'Zixa.
No i mamy tutaj taki
Kha'Zix zabija Karmę. Karma nie udało się jej przeżyć. Mamy tutaj lekki jungle difference.
Widzimy tutaj taki Lekki jungle diff.
Widzimy Impale nietrafiony przez Skarnera.
No i tutaj na spokojnie sobie drużyna czerwona puszuje sobie towery. Na dwóch liniach już zostały wzięte. No i podejmują ostatniego Drake'a. Będzie to Chemtech Soul dla drużyny czerwonej. I w tym momencie już jest prawie 12 tysięcy golda przewagi. Jest to no tak naprawdę trzy itemy, Trzy całe itemy dla drużyny czerwonej.
Pięć towerów do zera. A Bounty coraz bardziej kokosowe.
Coraz bardziej kokosowe. Zobaczymy, jaki tutaj plan na grę ma drużyna niebieska. O, widzimy tutaj kolejny engage.
Engage Kha'Zixa.
Kha'Zix wchodzi.
Ezreala.
Kha'Zix one jeszcze ulti Aszki. Co za performance!
Tomuś Miodzio trafił
Tomuś Miodzio, jakiego Arrowa walnął.
I zabija Ezreala. Tutaj Skarner engage przez ścianę w
Skarner ładnie przerzuca tutaj Gravesa, ale Graves przeżywa.
Gravesa. Arrow trafiony w Karmę. Karma stunowana.
O, ładny Impale od tutaj Skarnera i Janna dobija Karmę. Próbują tutaj podjąć Orna, Orn ultuje.
Podrzut Ultimate. Orn zstunowany, podbity, jednak zdąży swojego ultimate'a odbić. Tutaj widzimy engage strony Kha'Zixa w Veigara, Veigar ultuje, jednak nie udało się dobić gry.
No i mamy kolejnego killa na bocie.
Przepraszam, Kha'Zixa.
Tutaj widzimy, że Tomusio wystrzelił Aszkę, Aszkę, przepraszam, Veigara.
Wyszczelił Tu widzimy ostatni zawodnik przy życiu.
Na bocie także widzieliśmy, że Kassadin Dobił Ezreala, no i drużyna Czerwona, tak jak mówiłem, jednak pokusi się o szybsze zwycięstwo. Nie czekają do Barona, po prostu wchodzą do bazy, czyszczą i zapewniają sobie.
Patrz, ale teraz zapewnili sobie trzy inhiby, dwóch zawodników żyje, jednak się odwracają, bo nie chcą ryzykować. I wydaje mi się, że to jednak będzie najpierw Baron, są trzy inhiby wzięte i wtedy z tymi stworami oblężniczymi będą mieli jeszcze prościej to skończyć bez ryzyka.
100% podjęty Baron. No drużyna niebieska nie ma tutaj nic do gadania, nie są w stanie zrobić, mają trzy inhibitory spuszowane.
I proszę zauważ, cała dżungla przeciwników, prawie cała, owardowana, wiedzą dokładnie, w którym miejscu się znajdują.
Prawie cała dżungla. Wszędzie stawione pinki, widzą, gdzie jest. O, widzimy ulti tutaj Aszki.
Widzimy Kha'Zix engage od trafiony w Gravesa.
Aszka trafiła ulta i Kha'Zix.
Kha'Zix swoim ultimatem także zabija Przepraszam, Gravesa. I tym bardziej ten drużyna niebieska nawet nie może teraz podjąć walki o tego Barona.
No i Graves, leśnik drużyny niebieskiej, upada. No i w tym momencie już mamy 15, 17 tysięcy golda przewagi dla drużyny czerwonej. 4 Drake'i, 2 barony, 9 towerów. Jedyne towery, jakie zostały, to te przy Nexusie. No i tutaj widzimy na bocie Skarnera. Skarner tepnął i pressuruje botlane, pcha miniony z Baron buffem. I tutaj już będzie bardzo ciężko, będzie to ostatni teamfight.
Tak, widzimy tu Baron buff z trzech linii. Ultimate od Orna, ultimate od Ezreala.
Zobaczymy tutaj, co drużyna niebieska wykombinuje, czy po prostu odda grę pushem.
Dwa towery już upadły.
Kassadin czyści, skakuje.
Skarner nie nabija. Ezreal zdążył uciec. Odpada Orn, dwa double kill dla Kassadina.
Kassadin triple kill, zobaczymy, czy tutaj będzie więcej.
Wejście Skarnera pod fontannę i się nie udało.
O, no i mamy koniec gry. Kassadin kończy z triple killem. Drużyna Talerz 5 kilo zapewnia sobie zwycięstwo i awansuje dalej.
Panowie, 20. Bardzo był taki lekki tutorial.
No i na pewno był Jungle Gap w tym meczu.
Troszkę. Więc zobaczmy teraz jeszcze tylko statystyki.
Ale bardzo dziękujemy obu drużynom za mecz.
Jak i Skarner, jak i Kassadin, jak i Kha'Zix mieli podobny damage, czyli było więcej walk na górnej części mapy. A drużyna przeciwna ledwo 9100 wycisnęła obrażeń. Trochę to zadziwiające, po takim czasie wydaje mi się, że za mało czasu na tego Veigara, aby się wyskalować dobrze, ale jakby dali jeszcze więcej czasu, to prawdopodobnie Kassadin by się jeszcze bardziej wyskalował, więc to jest równia pochyła.
No tak, spójrz tutaj teraz na Skarnera. Skarner tak naprawdę zrobił nawet więcej niż Kassadin, mimo to, że składał się pod full tanka.
Rework.
Rework.
I dziękujemy i widzimy się na kolejnym meczu.
Wkrótce na kolejnym meczu na Wy i Poza Ekranem 8. Do usłyszenia.